Katedra Notre Dame, czyli Katedra Najświętszej Marii Panny. Place du Parvis, Notre Dame, Île de la Cité, Metro Cité.
Jak pisał Auguste Rodin w Cathédrale de France, i wzniosła się katedra, by górować nad miastem, które się wokół niej tłoczy niczym pod skrzydłami. Wzniosła się, by służyć pielgrzymom zagubionym na dalekich drogach, jako miejsce zgromadzeń, jako schronienie, aby być im niejako latarnią morską. Tak właśnie nad Paryżem góruje do dziś katedra Najświętszej Maryi Panny. Najbardziej znana francuska katedra gotycka, która jest nie tylko sercem Paryża, ale dosłownie środkiem Francji. To właśnie od niej mierzy się wszystkie odległości geograficzne. Od czasu swojego powstania w dwunastym wieku stanowiła centrum wydarzeń politycznych, w którym rozstrzygały się niegdyś dzieje narodu francuskiego. To tu w tysiąc osiemset czwartym roku Napoleon koronował się na cesarza, a w czasie Komuny Paryskiej